Witajcie, zapraszam. Mieszkanie, osiedle Słoneczny Stok, ulica Upalna. Proszę bardzo, wchodźcie. Na początek sypialnia około 10 m2, ustawna, miejsce na łóżko, szafę, czy nawet biurko, czy toaletkę, wszystko się zmieści. I zapraszamy do głównego pomieszczenia, którym jest salon. Jest to mieszkanie, które ma 50,5 m2, więc pomieszczenia są tutaj przestronne. Salon około 20-25 m2 z wyjściem na balkon, który jest dodatkowo zabudowany. Wygodna kanapa w salonie to podstawa. Co więcej o mieszkaniu. Czynsz jest niewielki, 550 zł za to całe mieszkanie, z czego 200 zł to jest zaliczka na samo ogrzewanie. Co jest najważniejsze na tym osiedlu? Duże przestrzenie między blokami, dużo zieleni i co najważniejsze, bez wykupionego miejsca postojowego można tu zaparkować o każdej porze dnia czy nocy. Łazienka, mieszkanie jest po generalnym remoncie, wszystko jest pięknie zrobione, nowe, świeże. Oddzielna kuchnia, więc nie jest to typowy salon z aneksem kuchennym. Kuchnia jest tutaj oddzielnym pomieszczeniem z dużymi przeszkleniami, trzy okna, więc jest jasna oraz przestronna. Jeżeli spodobała Wam się ta nieruchomość, to jest teraz fajna promocja, więc możecie ją nabyć za niecałe 500 tysięcy, czyli 499, 99, 99 i 99. Zapraszam.